Ludzie, w tym filmie pokażę Wam, co ubieram na crossa. Dobra, pierwszą rzeczą to jest oczywiście kask full face na crossa e, z firmy Black. Ja akurat wybrałem sobie taki e, czarno-biały, żeby pasował do crossa. No i on ogólnie ochrania mi czaszkę, mózg i ogólnie całą głowę. I jest bardzo spoko. No, następne to są takie gogle fajne, lustrzane, odbijające się sto procent. I one mają za zadanie ochronić moje oczy od różnymi rzeczami, co mogą mi wlecieć w oczy. No i też są mega spoko. No, następną rzeczą to jest taka fajna bluza z H and M. Mogą być różne z innych marek, ale ja akurat taką mam. No i po prostu jej zadaniem jest trzymać ciepło i żeby ogólnie mi było ciepło, ciepło w zimniejsze dni. A pod tym zazwyczaj mam jakąś cienką warstwę, na przykład cienką koszulkę, żebym aż tak się nie pocił. No, a potem mam takie fajne, mam takie super rękawiczki, mega fajne, tutaj mają pogrubione, żebym jak up-, jakbym upadł na coś, to żeby mi złagodniło upadek i ogólnie, no, jeszcze je nie wytestowałem, więc y, jeszcze nie wiem, czy się sprawdzają, ale ogólnie zakładając je są me-, mega, no ogólnie są mega, nie? No, a jak chodzi o spodnie, to nie mam żadnych takich, które mogę wam pokazać. Po prostu noszę jakie chcę. I nie muszą być jakieś motocyklowe czy coś. No, dobra, to to by było na wszystko i widzimy się w następnym shorcie albo filmiku. O, i też dziękuję za dziewiętnaście subskrybentów. Nara.